Omicron to seria kołowrotków firmy Mivardi, już dobrze znana od paru lat. Do tej pory mieliśmy do czynienia z dwoma modelami z tej serii, mianowicie Omicron 10 000, typowy big pit do dalekich rzutów. Kołowrotek, który przydaje się w każdej sytuacji podczas łowienia karpi. Natomiast jest drugi też model o takiej samej pojemności szpuli, czyli 550 metrów żyłki 0,35 i to jest kołowrotek Omicron FS z wolnym biegiem szpuli. Takie modele oczywiście cieszą się wielką popularnością, ale to nie wszystko, bo do serii Omicron dołączył w tym roku jeszcze jeden model. Ponieważ coraz popularniejsze stają się kołowrotki kompaktowej wielkości, kołowrotki lżejsze niż takie typowe big pity, mniejsze, o mniejszej pojemności szpuli, przeznaczone przede wszystkim do łowienia z podchodu, ale nie tylko. Delikatne zestawy na krótsze wędki, również do łowienia na przykład z łodzi. Właśnie takie mniejsze kołowrotki dużo lepiej się sprawdzają. Po prostu lepiej współpracują z krótkimi, lekkimi wędkami. I to jest właśnie nowy model kołowrotka Mivardi Omicron LX, kompaktowy kołowrotek, który może jednak spełniać najróżniejsze zadania. Nawet można łowić nim z wywózki ze względu na sporą pojemność szpuli. Kołowrotek ma wykonany korpus z grafitu, przekładnię ślimakową naturalnie i aż 9 łożysk, na których opiera się mechanizm tego kołowrotka. I cały ten system łożysk został nazwany Metanox. To zupełnie nowa nazwa w kołowrotkach, zresztą nie tylko karpiowych. Jak widać, jest to bardzo lekki kołowrotek z przednim hamulcem, na którym zaznaczono ultra sensitive, czyli jest bardzo czuły. To jest bardzo właśnie czuły hamulec kołowrotka, który też działa w systemie Quick Drag, czy podobnej nazwie, gdzie mamy bardzo krótki ruch pokrętłem szpuli, żeby zablokować ją i odblokować w celu zwolnienia właśnie tego wolnego biegu szpuli. Szpula ma metalowy rant, który Odpowiednio wyprofilowany, pomaga oczywiście przy mocnych, dalekich rzutach. Wbrew pozorom, chociaż nie jest to typowy Big Pit z dużą, szeroką, wysoką szpulą, to również nadaje się do rzucenia na niezłe odległości. Natomiast pojemność tej szpuli to 360 metrów żyłki 0,30. Myślę, że to jest optymalna średnica żyłki właśnie do tego typu kołowrotka, więc jak najbardziej nadaje się również do wywózki. Gdybyśmy chcieli użyć grubszej, na przykład 0,35, to też 265 metrów to przecież jest olbrzymia pojemność. Dodać tutaj muszę, że dla tych, którzy preferują szpule o mniejszej pojemności, do rzutów chociażby, jest również opcja dodatkowa zapasowej szpuli, którą można do tego kołowrotka dokupić. To jest szpula 5000, ta jest 6000 i ta mniejsza szpula mieści 260 metrów żyłki 0,30 mm. Jak widać, kołowrotek bardzo płynnie chodzi i nie ma ruchów bocznych praktycznie, a to dzięki jeszcze jednemu systemowi, który tutaj został zastosowany, AVS, Anti-Vibration System, rzecz, która czasami bardzo się przydaje w kołowrotku, zwłaszcza kiedy szybko musimy ściągać zestaw. Podsumowując, do mobilnego łowienia karpi tej wielkości kołowrotek, tego typu, właśnie jak Omicron LX, jak najbardziej się nadaje. Natomiast do łowienia stacjonarnego, takiego bardzo ciężkiego, typowego karpiowego, oczywiście wybierzemy te standardowe modele. Big Pit, Omicron 10 000 do dalekich rzutów i do wywózki oczywiście. I Omicron FS z wolnym biegiem szpuli dla tych, którzy gustują w tego typu rozwiązaniach.